Słuchajcie, drodzy widzowie, farmić czy nie farmić Forever Case? Oto są pytania w komentarzach. I powiem wam szczerze, że według mnie zmieniam zdanie, zacznijmy od tego, bo znowu jest śmieszna sytuacja. Nie wiem, czy wiecie, pół roku temu było coś takiego, że gracze w zasadzie ponad pół roku temu dostali bany ze względu na to, że no w nielegalny sposób farmili sobie Gallery Case. Wchodzili na zbugowane lobby, których nie powinno być, a nawet włączali sobie te lobby. No i końcowo prawie 18 tysięcy użytkowników, dokładnie to 17 678 osób dostało bana, w tym streamerzy, którzy widzicie na załączonym ekranie. No i przez to Gallery Case po prostu nie spadła sobie najprawdopodobniej od razu, tylko że te konta zostały zbanowane, no to ta skrzyneczka mniej więcej się utrzymywała fajnie. No i teraz mamy troszeczkę analogiczną sytuację, ze względu na to, że jak wejdziecie sobie na rynek Steam, to będziecie w stanie zaobserwować 9 zł i 21 groszy i co wydaje mi się, że jest spowodowane niczym innym, jak chociażby informacją, że Valve teoretycznie naprawiło te, wiecie, te szanse na trafienie niczego innego jak Sapphire'a, Ruby, Black Pearla, no ale praktycznie z tego, co widzimy tutaj, statystyki podesłane przez Maroko, no nie do końca zostało to naprawione. W głównej mierze chodzi tutaj o to, że jak traficie kosę, no bo ktoś zaraz powie, ej, to co, mam podwyższone szanse na trafienie koski? Będę w stanie otworzyć swoją pierwszą? No nie. Okazuje się, że generalnie kosa, tak jak już wcześniej to wiedzieliśmy, dropi na jedna na prawie 400 skrzynek. Tylko że cały diabeł tkwi w szczegółach i okazuje się, że procenty szans na trafienie Ruby, Sapphire'a i Black Pearla teoretycznie powinny być większe i Valve nie do końca tego naprawiło. Chociaż z trzeciej strony, drodzy widzowie, również są głosy w komentarzach, co też ostatnio powiedziałem, że niektórzy uważają, że skrzynki mają przypisany odgórnie drop i w zasadzie te skrzynki, które były dropnięte wcześniej, powinny mieć większą szansę, a te, które w zasadzie są teraz farmione i sprzedawane, no nie mają takich większych szans, więc opinie ludzi są podzielone. Ale ja jestem osobą numer 4, czyli osobą, która uważa, że raczej jeszcze ta skrzynka troszeczkę może przytrzymać cenę, a nawet w ostateczności wydaje mi się, że osobiście bym zaryzykował, jakbym grał, bo prawdopodobieństwo, że stracicie jest, ale nie jest tak duże jak prawdopodobieństwo zarobku. Przynajmniej to jest moja opinia, możecie dać, podzielić się ze swoją. I jeszcze chciałbym dopowiedzieć jedną ciekawą rzecz, a mianowicie stronka Steam Charts no nie do końca działa, no i trzeba korzystać tutaj ze SteamDB, gdzie nam podali nic innego jak rekord. Nowy rekord, 1 862 000 został ustanowiony dnia wczorajszego. Rozumiecie, że Valve nic kompletnie nie robi praktycznie, a ci gracze przyrastają, rosną po prostu w niesamowicie ogromnych ilościach. Jestem bardzo ciekawy, co będzie się działo, jak coś dodają i zrobią. Jakiś działający anty-cheat, może tutaj jakieś minigry, może tutaj jakaś operacja. Nie wiem, lecz jestem bardzo ciekawy. Dajcie znać w komentarzach, jak wy to wszystko oceniacie. No i jak jeszcze oglądacie ten materiał, to zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla wspierających. Przy okazji chciałem wspierającym podziękować, dzięki tutaj ZZXN, dzięki tu Mateusz, dzięki tu Bosiu, dzięki tu w zasadzie Ksadek, dzięki tu Ciperek, dzięki pozostałym wspierającym. Bez was by mnie tutaj nie było. No i przy okazji chciałem was zaprosić na Discorda, gdzie macie nic innego jak konkursik na 20 pejsów kart.
Tylko pamiętajcie o komentarzach i łapkach, bo wiele z Was wygrywa i końcowo nie jest w stanie odebrać nagrody ze względu na to, że nie zostawia komentarzy. Miłego dnia Wam życzę, trzymajcie się, no i jeszcze możecie wziąć udział w evencie promocyjnym, gdzie macie również do wygrania 20 Paysafe Card. Wystarczy, że strzelicie dokładną ilość dni promocji Shanghaju. Bo wiecie, wygrywa pierwsza osoba i osoba, która się nie powtarza, w sensie nie możecie powtarzać po innych. I jeszcze na koniec chciałem dopowiedzieć o floacie, gdzie macie 2% prowizji, korzystajcie z mojego refa, oczywiście przy pięknym komentarzu. Miłego dnia Wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.